Cześć kochana. Dzisiaj bardzo niewygodny temat. Temat, którego ja unikałam przez całe życie, przez całe lata. Zamykałam tak oczka na niego. Nie chciałam totalnie tego widzieć. Temat pieniędzy. Ile kosztuje nasze obżeranie się? Ile kosztuje nasza bulimia? Bo wiesz co, ja myślę, że częścią właśnie problemu zaburzeń odżywiania jest to, że na wiele rzeczy nie chcemy patrzeć, tak, że właśnie zamykamy nasze oczy i nie patrzymy tej prawdzie w oczy, bo tak jest o wiele wygodniej, tak? Jeżeli nie zdajemy sobie sprawy z pewnych prawd, no to o wiele łatwiej nam jest robić to, co robimy. No i między innymi jedną z tych ważnych rzeczy, na które na pewno nie patrzymy, na które na pewno nie mamy odwagi popatrzeć, są nasze finanse. I ostatnio zrobiłam, coś mnie tknęło, zrobiłam ankietę na naszym Wilczym Stadzie, na Facebooku. Jeżeli jeszcze nie jesteś członkiem, to się koniecznie, koniecznie dołącz do Wilczego Stada, bo naprawdę atmosfera jest tam fajna. Także do rzeczy. No właśnie zrobiłam tą ankietę. Ile wydajecie dziennie na napady, zapytałam, tak? I chwileczkę, tutaj mam tą ankietę gdzieś otwartą, bo po prostu no jest to dosyć szokująca sprawa. W ankiecie wzięło udział bardzo dużo osób. I tak, pierwszą odpowiedzią, na którą zagłosowało 51 osób, to jest 50 zł. Tak? Tutaj mam tą ankietę, ona będzie gdzieś tam na tym Wilczym Stadzie wisiała, nawet jeżeli oglądasz ten filmik dużo później, także możesz sobie zerknąć. No więc 51 osób powiedziało, że to jest 50 zł dziennie, tak? I dobra, no i powiedzmy, że to nawet, nie wiem, nie jest codziennie, codziennie, tak? No ale no takie było pytanie, więc zakładam, że mniej więcej to jest częsty wydatek. I wiesz, właśnie sobie policzyłam, ile to jest na przykład tygodniowo, tak? Więc tygodniowo wychodzi, że to jest 350 zł, nie? Miesięcznie to jest 1400, tak? A rocznie, tutaj już musiałam sobie policzyć kalkulatorem, rocznie to jest 18 250, tak? I nawet powiedzmy, jeżeli objadasz się 3 razy w tygodniu, czy 5 razy w tygodniu, tak? I to będzie 16 tysięcy rocznie, a nie 18 tysięcy, no to pomyśl sobie, ile to jest kasy, nie? Razy 10 lat to masz już gdzieś jakieś małe mieszkanko, tak? Zależy w jakim mieście, nie? To jest po prostu pracujesz na coś i to przejadasz i to wywalasz do toalety. Druga odpowiedź to jest 20 zł, nie? 20 zł, co to jest, tak? Kupisz sobie małą siatkę jakiejś słodyczy albo dużą siatkę słodyczy na wagę, czyli tygodniowo masz 140 zł.
Na to Twoje uzależnienie, a rocznie masz 7300. Nie? Więc na przykład narzekasz, że nie wiem, masz stary samochód, tak? Chciałabyś sobie kupić, no dobra, też jakiś używany, ale trochę nowszy, tak? Czy chciałabyś sobie podróżować, nie? 7300 to już jest naprawdę spora podróż. Tak, mówię akurat o podróżowaniu, bo ja całe życie marudziłam, że chciałabym podróżować, a nie mam kasy, tak? I nagle ta kasa się znalazła, nie? Jak po prostu nie pracuję po to, żeby wyrzucić tą kasę w kibel. Kolejna odpowiedź to 0 złotych, tak? Ktoś dodał 0 złotych, ja tego nie pomyślałam o tym. Bardzo mnie to cieszy, bo aż 32 osoby zagłosowały na to, w tym kilka moich podopiecznych. Tak więc jakby to też na pewno daje coś do myślenia, że dziewczyny, które pracowały ze mną, dziewczyny, które wzięły odpowiedzialność w swoje ręce, tak, zainwestowały w to, bo mój mentoring nie jest za darmo, tak, to jest miesięczna, intensywna praca ze mną 1 na 1. Te dziewczyny wydają 0 złotych dziennie, tak, więc po prostu już nie mają napadów, już są gdzieś od tego wolne, tak, więc rocznie wydają 0 złotych, nie, i tak cała kasa jest w ich kieszeni. Kolejna opcja to 40 zł, na to zagłosowało 20 osób i tutaj wychodzi z tego, że to jest tygodniowo 280 zł, a rocznie 14 600, nie? Więc pomyśl sobie, zwizualizuj sobie tą kasę, tak? Co byś mogła zrobić ze swoim życiem za to. Kolejna opcja 30 zł, 19 głosów, 15 zł, 14 głosów, 10 zł, 8 głosów, tak? Czyli raczej wydajemy więcej niż mniej, nie? To nie jest 10 zł. Na 15 zł zagłosowało tylko 14 osób, a na 50 zł 51 osób, nie? Więc ponad 4 razy więcej. Ale nawet powiedzmy, że wydajesz te 10 zł i się wydaje, że to jest no okej, nie? No to rocznie będzie to 3600 zł. Tak? I ja na przykład właśnie znowu się odnoszę do tego podróżowania, bo teraz kupujemy bilety na Bali w marcu, czyli za jakieś tam pół roku i bilety na Bali kosztują około 2600, nie? Czyli jak masz 3600, no to za 1000 zł na Bali sobie możesz spokojnie żyć, bo tam jest bardzo tanio, tak? Więc wiesz, wydaje się, że podróż na Bali to jest, nie wiem, dla kurde bogaczy. Ty też możesz pojechać na Bali, jeżeli wydajesz 10 zł dziennie na swoją bulimię, tak? To cię stać na wyjazd na Bali na przynajmniej 2 tygodnie, nie? Więc naprawdę pomyśl o tym. Potem 7 głosów na 70 zł, 3 głosy na 200 zł, nie? Tu też Chwila, 100 złotych 5 głosów, tak? No to 100 złotych to jest 36 500 rocznie. 200 złotych, no to ile będzie? 73 tysiące rocznie, tak? To jest naprawdę już kupa kasy. Miałam kiedyś podopieczną, która właśnie odziedziczyła tam po babci jakieś 30 parę tysięcy i wydała je w rok na żarcie, tak? I właśnie po tym, jak to zrobiła, przyszła do mnie na mentoring, bo sobie uświadomiła, że no po prostu jakąkolwiek kasę dostanie, to przejem, tak? Więc przyszła do mnie na mentoring, który nie kosztuje tyle pieniędzy. Wyszła z tego, bardzo schudła, tak? Pokazałabym jej zdjęcia przed i po, ale no wiadomo, tak? To jest bardzo intymna sprawa. Poznała w ogóle fajnego faceta, także ja ją śledzę, obserwuję ją na Facebooku i wiesz, jakby też właśnie o tym mówię, bo dużo ludzi mówi mi, a Ania, wiesz, przyszłam do Ciebie na kurs, który nawet nie kosztuje 500 złotych. Przyszłabym do Ciebie na mentoring, ale mnie nie stać. Nie, stać Cię. Naprawdę stać Cię, jeżeli nawet wydajesz 5 złotych, tak, na napady dziennie, co już jest naprawdę, chyba na 5 złotych nikt nie zagłosował na 5 złotych, no to stać Cię na zrobienie coś z tym. Tak? I ja nie mówię, że ja jestem alfą i omegą i jak kupisz mój kurs, to ja Cię zbawię, tak? Ale jest tyle świadectw po moim kursie, na moim blogu, tak? Ja dostaję naprawdę całą masę, tak? Na ten kurs zapisało się już 400 osób, nie? Nikt nigdy nie poprosił o zwrot kasy, nikt nigdy nie napisał, Ania, w ogóle co to za bzdury gadasz, chociaż jest taka opcja, tak? Ja zawsze mówię, jeżeli nie podziałało, jeżeli nie ten, napisz do mnie, zobaczymy, wiesz, czy jakiś zwrot, czy po prostu jakoś inaczej ci to mogę wynagrodzić. Nikt nigdy do mnie nie napisał z taką pretensją, tak? Więc jakby, wiesz, niech to też ci da do myślenia, że kurs, który kosztuje 500 zł i nawet to objadanie się za 10 zł, które kosztuje 3600 zł, tak? Czy właśnie mój mentoring. Ale wiesz, nawet już nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, że ty musisz spojrzeć prawdzie w oczy, ty musisz naprawdę zobaczyć, co ty robisz, bo dopóki sobie myślisz, a tam, a 10 zł, tam whatever, nie? Pal licho, czy tam 50 zł, wiesz, zamykam oczy, wydaję, tak, kupuję sobie te słodycze. Dopóki tak będziesz myślała, dopóki nie zobaczysz tej prawdy, no to na serio nie będziesz miała motywacji, żeby to zmienić, tak? Nie usprawiedliwiaj się, nie umniejszaj tego, co robisz, nie mów sobie, że to tylko x złoty, a ty zarabiasz przecież, nie wiem, kupę kasy, tak? Czy Czy nie wiem, czy wydajesz z pieniędzy męża, czy cokolwiek, bo też tak się zdarza, tak? Tylko zobacz, co byś mogła zrobić za to pieniądze, tak? Nie urodziłaś się naprawdę po to, żeby pracować, jeść i żygać za przeproszeniem, tak? Czy pracować, jeść, a potem głodować, czy spalać to na bieżni, czy cokolwiek. No piszą do mnie dziewczyny czasami, że siedzą na siłowni po 4 godziny dziennie, nie? Jakie to jest marnotrawstwo czasu, jakie to jest błędne koło, jakie to jest w ogóle marnotrawstwo życia, które pożera ci wszystkie środki, zasoby, energię, czas, tak? A można z tego wyjść. Tylko trzeba wziąć za to odpowiedzialność. Trzeba zobaczyć, o nie, siedzę naprawdę po uszy w bagnie, siedzę w długach, moje życie jest do dupy i skorzystać z tego, co ja mówię, tak? Bo wyjście z bulimii czy wyjście z objadania się jest na pewno, wiąże się na pewno z bólem, wiąże się na pewno z dyskomfortem, tak? Który będzie trwał, który będzie Cię męczył przez kilka miesięcy nawet. Ja pamiętam, że no po prostu cały mój dzień kręcił się wokół jedzenia na zasadzie, Boże, jeszcze tam do posiłku godzina, czy coś takiego, Jezu, co ja zjem, Boże, żeby się odżywić, coś tam, ojejku, nie mogę czekolady, tak? Więc jakby to wiązało się z bólem, ale ból wydania tych pieniędzy, ból zmarnowania swojego potencjału, swojego życia, swojego czasu jest naprawdę o wiele większy niż ten tymczasowy ból, o którym nie będziesz pamiętać, tak? Ja naprawdę już nie pamiętam o tym, co tam było 5 lat temu, że płakałam pod lodówką i nagrywałam tutaj nawet filmiki, tak? Że chcę się objeść i coś takiego. Nie pamiętam tego, nie? Więc jakby naprawdę warto, bo realne, prawdziwe koszty bulimii są o wiele większe, tak? O wiele większe, naprawdę. Więc co, do dzieła. Jeszcze raz zachęcam Cię do skontaktowania się ze mną, do przyjścia do mnie na mentoring, tak? Zainwestowania tej kasy, ale no wyjścia z tego. No ja tak prowadzę swoje dziewczyny, że naprawdę 100% serca, 100% czasu im poświęcam. Albo przyjście do mnie na kurs, który robisz sobie samodzielnie, albo kupienia mojej książki, jadłospisu, cokolwiek, albo poczytania mojego bloga, który jest totalnie za darmo, tak? Wiesz, jakbym porozmawiała z jakimś specjalistą od marketingu, to bym powiedział, że co ja robię, tak? Powinnam w ogóle wszystkich tam kosić po kieszeni, ale mi nie o to chodzi, tak? Więc ja się dzielę też tą swoją wiedzą za darmo, więc naprawdę zrób coś z tym, ok? Czas najwyższy. Dobra, to by było na tyle mojego emocjonującego, emocjonalnego wykładu. Trzymaj się, mam nadzieję, że usłyszę od Ciebie, mam nadzieję, że zostawisz mi komentarz, a my tymczasem widzimy się w kolejny poniedziałek. Trzymaj się, pa pa.